My, tradycjonaliści, liczymy w tysiącleciach.
Jeżeli wy wyczuliście, że zbłądziliście, trzeba zawrócić. Jeżeli się rozminął swoim domem, idziesz nie wiadomo gdzie, no zawracaj. Bo czym dalej będziesz szedł, tym będziesz dalej od swojego domu. Tym dalej od wieczności. No prosty zdrowy chłopski rozum mówi jak najprędzej do domu, bo tam zginiesz.
Czasami jest to wiara trudna, nawet dla niektórych świętych, którzy właśnie od ludzi Kościoła najwięcej się wycierpieli, to wiara w Kościół, ten Kościół hierarchiczny, Kościół tutaj na ziemi, była wiarą trudną.
Słucham.
O Traditiones Custodes, jakie mają Panie zdanie?
No.
Czas prześladowania Kościoła, jakiego jeszcze nie było w świecie. Specyfika tego prześladowania polega na tym, że